Mokowanie nie zawsze przynosi oczekiwane rezultaty? Jest na to sposób.
JavaSenior Artur Laskowski.
W ostatnim filmiku mówiliśmy sobie o podejściu, które pozwala nam odseparować warstwę naszej logiki biznesowej od pozostałych warstw naszej aplikacji. Aby osiągnąć ten cel, należy utworzyć interfejs warstwy logiki biznesowej, zaś jego implementację w innej warstwie. Taki interfejs nazywamy portem, a jego implementację adapterem. Dlatego to podejście nosi nazwę architektura portów i adapterów. Benefitem tego podejścia jest możliwość wpinania różnych adapterów do konkretnego portu, na przykład po to, żeby zwiększyć testowalność naszej aplikacji. I dzisiaj postaram się pokazać to w praktyce. Zanim przejdziemy do kodziku, zastanówmy się, jak byśmy testowali naszą logikę biznesową, nie mając architektury portów i adapterów. Pierwszy pomysł to pewnie mokowanie, ale jak wiedzieliśmy na początku tego filmiku, mokowanie nie zawsze przynosi oczekiwane rezultaty. Może prowadzić do tego, że testy przestają odzwierciedlać rzeczywiste zachowanie naszej aplikacji, wprowadza ryzyko ukrytych błędów i może komplikować nam testy. Więc fajnie było mieć możliwość, że to, co wrzucimy do worka, faktycznie tam się znajduje i możemy to z niego wyciągnąć, a nie, że udajemy, że my coś pobieramy. Tu pojawia się jednak problem, że jeśli będziemy robić to za pomocą bazy danych, to dochodzi nam kontakt z I/O, co od razu nam spowalnia nasze testy i dodatkowo kontekst aplikacji również musi wstać, żeby połączyć się z bazą danych, co znowu spowalnia nam nasze testy. A w przypadku logiki biznesowej, czyli naszej domeny, chcielibyśmy mieć jak najszybsze testy, które nie są zależne od żadnych baz danych, ani nie dotykają I/O. Przejdźmy więc do kodziku i zobaczmy, jak możemy to zrobić. Spróbujmy wykorzystać ideę portów i adapterów w praktyce. Załóżmy, że mamy aplikację w cudzysłowie lojalnościową. To jest początkowy stan aplikacji, aplikacja będzie cały czas rozwijana. Na tę chwilę mamy prostą logikę, że za 1 zł dajemy 1 punkt, chyba że customer przekroczył jakiś limit punktów, to znaczy, że go doceniamy i podwajamy te punkty. I tu mamy parametr definiujący granicę, od której będziemy podwajać te punkty. Aktualnie jest to ustawione na 100. Czyli jeśli customer ma 50 punktów i zrobił zakupy za 20 zł, to dostanie 20 punktów i będzie miał 70, a jeśli ma 105 punktów i zrobił zakupy za 20 zł, to dostanie 40 punktów i będzie miał 145 punktów. Prosta logika. Jesteśmy aktualnie w Customer Service, zobaczmy, co tutaj się w ogóle dzieje. Mamy Customer Service, który wstrzykuje Customer Repository, czyli tak naprawdę standardowe podejście. No i to repozytorium dziedziczy po JPA Repository i to jest interfejs, którego implementacja zostanie wykonana już przez Spring Data. Dodatkowo definiujemy sobie nazwę jakiejś metody i tu też Spring Data już robi implementację do tej metody. Wracamy do Customer Service, mamy ten parametr, o którym sobie powiedzieliśmy, mamy wstrzykiwanie przez konstruktor, tutaj nie musimy dawać autowired, no bo tutaj automatycznie jak mamy jeden konstruktor, to nam się to wstrzyknie. Dalej mamy metodkę do pobierania customera, jeśli znaleźliśmy customera po ID, no to mapujemy go na DTO, jeśli nie znaleźliśmy, no to rzucamy wyjątkiem, że go nie ma w systemie. Mamy metodkę do dodawania customera, jeśli mail customera już istnieje w bazie danych, no to rzućmy, że nie możemy go dodać, bo mail powinien być unikalny. Jeśli nie istnieje, no to możemy sobie go zapisać. Jakaś metodka do weryfikacji, czy customer istnieje i ostatnia metodka, która pozwala customerowi dodać punkty. Na początku w tej metodce sprawdzamy, czy taki customer istnieje, jeśli nie istnieje, to rzucamy wyjątkiem. Następnie sprawdzamy, czy customer powinien mieć podwojone punkty i tutaj tak naprawdę pobieramy sobie punkty i sprawdzamy, czy one są Większe niż ta granica, którą sobie ustawiliśmy za pomocą parametru, który wstrzykujemy w tej klasie. Tu oczywiście ładnie enkapsulujemy sobie taką logikę, korzystamy z value objectów, ale o tym był osobny odcinek, więc zachęcam do obejrzenia. No i jeśli logika podwajania punktów została spełniona, to podwajamy te punkty i na końcu dodajemy je do konta customera, niezależnie od tego, czy zostały podwojone, czy nie. No i wiadomo, chcemy teraz wszystko ładnie przetestować. Powiedzieliśmy sobie, że chcemy unikać mokowania, więc zrobiliśmy sobie to za pomocą testów integracyjnych, czyli korzystamy z jakiejś realnej bazy danych. W tym wypadku korzystamy z Test Containers i po prostu z Postgresa. Odpalmy sobie takie testy i zobaczmy, co tutaj się dzieje. Mamy ustawianie tak naprawdę tej granicy, od której mamy podwajać nasze punkty. Mamy czyszczenie po każdym teście wszystkich customerów, mamy weryfikację, czy poprawnie możemy pobrać customera, mamy weryfikację, czy jeśli pobieramy customera, a nie istnieje, to zostanie rzucony wyjątek, mamy weryfikację, czy poprawnie możemy dodać customera, możemy sprawdzić, czy customer istnieje, jeśli istnieje, to nie rzucamy wyjątkiem, jeśli nie istnieje, to rzucamy wyjątkiem, weryfikujemy, czy poprawnie dodają się punkty, jeśli nie przekraczamy tej granicy, czyli pojedyncze punkty, no i weryfikujemy, czy poprawnie dodają się punkty, jeśli przekraczamy tę granicę, czyli dodajemy podwójne punkty. No i wykonanie tych testów trwa około sekundkę i tutaj wiadomo, żeby wykonały się testy, trzeba było załadować kontekst Springa, co też nam troszeczkę wydłuża ten czas. No ale my wiemy, że to jest nasza domena, powiedzmy, fakt, że ona jest aktualnie uboga i będziemy ją mocno rozwijać, więc chcielibyśmy, żeby nasze testy działały jak najszybciej, no i nie były zależne od tego naszego repozytorium czy od jakiejś bazy danych, tylko chcemy w odseparowaniu przetestować naszą logikę biznesową. Zobaczmy, jak to możemy zrobić, korzystając z idei portów i adapterów. Zacznijmy od odwrócenia zależności, czyli mamy Customer Repository, które jest aktualnie interfejsem, ale my nie implementujemy tego interfejsu, tylko implementuje go Spring Data. Więc my chcemy odwrócić tą zależność i chcemy powiedzieć, że my bierzemy odpowiedzialność za implementację tego interfejsu, a nie jakaś biblioteka. Więc robimy to w ten sposób. No i ta metoda nam jest potrzebna i zobaczmy, jakie metody pozostałe też nam są potrzebne. No i teraz nam zaczyna krzyczeć tutaj już nasze IDE, że brakuje kilku metod. Dodajmy te metody. Mamy metodkę findById, dodajmy sobie taką. No czy ona powinna być opcjonalna? Możemy sobie tutaj zrobić od razu, że to będzie jednak customer, tak? Czyli będziemy odpowiedzialność rzucania tego wyjątku już zrobimy sobie w repozytorium. Dalej mamy jakąś metodkę save, która nam się przyda, pewnie też sobie ją dodamy. Save metodka też, z tego co pamiętam, zwraca customer, więc możemy sobie też taki customer zwrócić. Co my dalej mamy? No na tę chwilę o exist by ID. Też dodajmy sobie taką metodkę, ona zwracała nam po prostu booleana. Mamy takie metodki. No to teraz możemy dostosować nasze customer service do tych metod, czyli możemy powiedzieć tak, że OK, tu w customer repository wstrzykujemy, teraz jeszcze nie mamy jawnej implementacji tego customer repository, więc nasze ID nam krzyczy. No ale w każdym razie to map nie będziemy musieli robić, bo już teraz zakładamy, że jeśli mamy find by ID, no to ten customer został znaleziony, bo jeśli nie zostanie znaleziony, to odpowiedzialność trafi do repozytorium. No to możemy powiedzieć, że jeśli jest find by ID, no to możemy sobie to od razu takie coś zwrócić, tak? Czyli zróbmy to tak, ten return nie, to przypiszmy sobie, że to jest customer.
No i teraz mamy return i zwracamy ten obiekt DTO. Dobra. Robimy taką małą zamiankę tutaj, lecimy dalej. Co tu mamy? Save, nam już przeszedł, to nam przeszło. Or else. Tutaj już ten or else nie jest potrzebny, bo tutaj zakładamy, że jeśli pobieramy tego customera po ID, no to on już istnieje, bo jeśli nie istnieje, to ten wyjątek zostanie rzucony w naszym repozytorium, bo skoro wszędzie robiliśmy to w ten sam sposób, no to łatwiej to delegować do tego repozytorium. No dobra, czyli dostosowany nasz serwis do nowego repo. Oczywiście nasz interfejs mógł mieć takie same zachowanie, jak ma interfejs JPA repository, czyli na przykład zwracać optionala dla find by ID, ale przecież nie musimy mieć tego 1 do 1. Co więcej, jeśli mielibyśmy osobną logikę biznesową i osobną warstwę persystencji, to moglibyśmy właśnie w repozytorium to mapować. Ale dzisiaj o portach i adapterach, więc lecimy dalej. No i po tych zmianach nie mamy implementacji dla Customer Repository. I moglibyśmy teraz rzucić się, żeby w tym kodzie źródłowym nam tutaj tworzyć taką implementację, no ale możemy sobie stworzyć właśnie taki adapter na potrzeby testów, żeby zweryfikować w ogóle, czy wszystko, co tutaj napisaliśmy, poprawnie nam działa. Więc zróbmy sobie teraz takie repozytorium w naszych testach. Ja nazwę to in memory customer repository. No i teraz to będzie właśnie mi implementowała mój customer repository. No i teraz sobie mogę te wszystkie metodki, które mam tutaj, zaimplementować. Ktoś powie, ola Boga, ile to roboty, ale tak naprawdę to jest z 2-3 minuty roboty. No jak to zrobimy? Robimy sobie to za pomocą mapy. Tworzymy sobie mapę i tutaj co jest naszym ID, co jest naszym kluczem. W tym wypadku jest UID, więc robimy sobie UID. A co jest naszym obiektem, który przechowujemy w tej mapie? No oczywiście encja, czyli customer. No i to jest nasza mapa. Nazwę to store. No i mogę zrobić implementację jako hash mapę, a mogę też podkreślić, że jestem seniorem i mogę zrobić tu concurrency hash map, żeby było bezpieczniej dla wątków, choć na tę chwilę nie będzie to mocno potrzebne. Dobra, jak lecimy dalej? No to mapa, więc tutaj będzie łatwo. No co, jeśli mamy find by ID, no to co store get ID. Koniec roboty. Jeśli mamy save, no to znaczy, że trzeba coś wrzucić do tego store'a, czyli store put customer get ID customer. Czy istnieje? No to wiadomo, store contains key i ID. No i została nam ostatnia metodka, troszeczkę trudniejsza. Store values stream any match i finito. No i mamy nasze repo na potrzeby testowe, więc przechodzimy do testów i mówimy tak, no już nie chcemy integracyjnych testów, chcemy szybkie testy, usuwamy. No i tutaj Autowired nam oczywiście się krzyczy, więc też usuwamy Autowired. No i co robimy? Będziemy na pewno potrzebowali repozytorium, ale teraz nasze repozytorium to będzie new in-memory repository. No i żeby stworzyć serwis, to co potrzebujemy? No potrzebujemy new customer service i przekażemy tu customer repository. No i mamy jeszcze jeden mały problem. No bo teraz przecież to dynamiczne ustawienie propertiesów będzie działało nam w kontekście Springa, a my takiego tutaj nie mamy.
Więc co możemy zrobić? No, dobra praktyka jest taka, że nie tylko wstrzykujemy za pomocą konstruktora jakieś beany, ale również za pomocą konstruktora możemy wstrzykiwać takie pola, które pobierają wartości z propertiesów. Jak to zrobić? No, dajmy tu też final, krzyczy nam, że musi być wstrzyknięte, wstrzyknijmy. No i to value tak naprawdę nie jest już potrzebne tutaj, a będzie potrzebne tutaj. Rzućmy to na dół. No i mamy wstrzykiwanie za pomocą konstruktora również tej wartości. No to teraz, żeby utworzyć obiekt Customer Service, my musimy również podać tamtą wartość. Więc co możemy zrobić? No możemy tutaj po prostu powiedzieć, że my chcemy na początek mieć taką wartość tego. Tu jeszcze IDE nam krzyczy, że to może być finalne, więc usatysfakcjonujmy to IDE. Zróbmy to finalne. Tutaj mamy metodkę delete all. No nie zaimplementowaliśmy jej, bo nie było w interfejsie, ale możemy sobie taką dodać. Ale nie, ja nie chcę jej dodawać w interfejsie, bo ja nie chcę, żeby ktoś z poziomu kodu źródłowego mógł usunąć wszystkich customerów, więc nie dodam jej w interfejsie, ale przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żebym dodał jej tutaj w mojej nowej implementacji interfejsu, czyli w adapterze. Czyli tutaj już nie będę brał tego z interfejsu, ale mogę sobie powiedzieć na przykład metodkę, że chciałbym metodkę voidową i ona jest delete all, no i store clear. No i wracam do testu i tutaj IDE mi krzyczy, no nie ma takiej metody, no ale tutaj ja przecież mam interfejs, więc mogę powiedzieć, że no mi chodzi tutaj na potrzeby testów, żeby używać konkretnej implementacji tego interfejsu, a tutaj w konstruktorze oczywiście jeśli jest podany interfejs, to konkretna implementacja też mi przejdzie i moja Javka jest usatysfakcjonowana. Więc tą metodkę będę miał tylko na potrzebę testów, co również zwiększa mi bezpieczeństwo, bo będę miał w kodzie źródłowym tylko te metody, które faktycznie mogą zostać użyte w kodzie. A na potrzebę testów mogę tworzyć jakieś dodatkowe metody, jeśli będzie mi łatwiej dzięki temu przetestować moją logikę biznesową. No i tak naprawdę tyle. Tutaj w żadnych testach nic nie musimy zmieniać, bo przecież logika została ta sama. Jeszcze ja popełniłem jeden mały błąd, więc szybko go poprawię, bo tutaj w metodzie save nie powinienem zrobić returna na mapie, tylko po prostu return i zwracać ten obiekt customer. No i teraz będzie już wszystko dobrze. Więc zobaczmy, czy teraz mi wszystko zadziała. Jeśli odpalam takie testy, to są już testy bez kontekstu Springa, bez dotykania I/O, więc one trwają tak naprawdę milisekundy. Widzimy, że to tak naprawdę jest prawie 10 razy szybciej. A o to właśnie chodziło, że ja robię jakąś zmianę w logice biznesowej, bach, mam odpowiedź, czy wszystkie testy dobrze działają, bach, mogę robić TDD, mogę pierwszy pisać test, bo mam szybką odpowiedź. I tutaj tak naprawdę mogę zacząć właśnie od takiego adaptera w testach, a dopiero za chwilę podjąć decyzję, że jeśli moja logika biznesowa działa poprawnie, to tworzę sobie implementację w kodziku i wtedy wiem dokładnie, jakie metody tak naprawdę w repozytorium potrzebuję, a nie, że biorę wszystko, co daje biblioteka. Teściki przechodzą, wiemy, że nasza logika biznesowa działa dobrze, więc chcielibyśmy to wystawić na jakieś środowisko, więc potrzebujemy, żeby nasze repozytorium korzystało faktycznie z jakiejś bazy danych. Dodajmy więc taką implementację. Ja to nazwę SQL Customer Repository. Implementujemy te wszystkie metody. No i teraz pojawia się pytanie, co ja powinienem teraz pisać natywnego SQL-a jak jakieś zwierzę? Oczywiście nie ma nic złego w tym, żeby pisać SQL z palca. Można tu wstrzyknąć też Entity Manager i robić to za pomocą JPA. Ale skoro mamy Spring Data, to prawdopodobnie najłatwiej będzie skorzystać ze Spring Data. Jak to zrobić? No na początku zróbmy tutaj anotację repository, dodajmy. Dzięki temu już nasz serwis nie będzie krzyczał, że nie ma takiego beana, no bo w końcu to już jest repozytorium. No i chcemy wykorzystać Spring Data. No to stwórzmy sobie taki interfejs, który będzie korzystał ze Spring Data. Interface.
JPA Customer Repository. I taki interfejs mi sobie dziedziczy po JPA Repository. No i on wygląda tak samo jak wcześniej, tak? Czyli mamy tu customer i UID. Tu się nic nie zmieniło. Damy anotację repository, no i teraz możemy go sobie wstrzyknąć. Na przykład tutaj, czyli private final JPA Customer Repository, JPA Customer Repository, wstrzykujemy. No i teraz możemy z niego korzystać. Czyli JPA Customer Repository, exist by email to była akurat jedyna metoda, którą pisaliśmy sobie wcześniej z palca, więc dodajmy ją również tutaj. String. No i mamy taką metodę tutaj. Czyli nadal nie tworzymy wcale jej implementacji. No tutaj wiadomka, find by ID, ID i tu powiedzieliśmy sobie, że my sobie tutaj jawnie rzucimy jakimś naszym wyjątkiem i tym wyjątkiem jest customer not found exception. Dalej mamy save, czyli po prostu też zrobimy sobie JPA save. No i ostatnia metoda to exist by ID. Podsumowując, odcięliśmy zależność warstwy biznesowej naszej domeny od warstwy dostępu do danych za pomocą interfejsu. Teraz ten interfejs tak naprawdę jest granicą, czyli nasza domena posiada taki interfejs i w żaden sposób nie jest zależna od warstwy dostępu do danych, no bo nie wiemy, jak ten interfejs zostanie tam zaimplementowany. Czy to tak naprawdę będziemy to pobierać z pliku, czy z bazy danych, czy jeszcze właśnie z jakiejś hashmapy. Nie wiemy tego. Mówimy, że my chcemy mieć po prostu jakiś worek na te dane, do którego będziemy je wrzucać. I to nam pozwala w łatwy sposób tworzyć implementację takiego repozytorium na potrzeby testów, na przykład jako hashmapę. Dzięki takiemu podejściu nasze testy działają mega szybko i zachęca nas to do pisania TDD, czyli na początku piszemy testy, potem piszemy kodzik źródłowy. Co więcej, takie testy są mega szybkie, dzięki czemu o dużo łatwiej nam testować naszą logikę biznesową. Oczywiście można się przyczepić do tych nazw, że to jest SQL Customer Repository, tu jest JPA. To można sobie dostosować. Jeśli chodzi o podział na pakiety, tu też również się nie skupiałem, bo pewnie mielibyśmy jakąś domenę i tak dalej, bo tutaj też mamy wiele podejść, jak podzielić to na pakiety. Ale o tym chciałbym nagrać osobny odcinek. Oczywiście to podejście przynosi nam benefity w momencie, kiedy mamy faktycznie jakąś skomplikowaną logikę biznesową. W tym projekcie dużej komplikacji nie było, tutaj tak naprawdę dodawanie jakichś punktów i weryfikacja, czy powinniśmy dodawać podwójne punkty, ale zakładaliśmy, że to oddzielenie pozwala nam rozwijać tą logikę biznesową, a tu zakładaliśmy, że jesteśmy na takim etapie, że wiemy, że to będzie nasza taka korowa domena i będziemy to mocno rozwijać.
Więc to nam by się opłacało, żeby teraz można było w łatwy sposób testować te nowe zmiany, które będą dochodzić w naszej domenie. Na koniec jeszcze podkreślę, odpowiadając na komentarz z ostatniego filmiku, dlaczego warto wstrzykiwać przez konstruktor, no to widzimy teraz ten benefit, że tutaj dzięki temu, że wstrzykujemy sobie przez konstruktor nie tylko jakieś beany, ale również propertiesy, to to nam pozwala w łatwy sposób w testach tak naprawdę tworzyć takie obiekciki, które potem możemy sobie testować już bez kontekstu springowego. I twórcy Springa również zalecają takie wstrzykiwanie. Może pojawić się kolejne pytanie, no ale jeśli ja na przykład mam order service, ten order service wstrzykuje customer service, a customer service zależy od customer repository i właśnie od tego propertiesa. Dodatkowo jeszcze wstrzykuję order repository, no i tutaj mam jakieś metody, które wykonują jakąś logikę, no to teraz w testach jak to będzie wyglądało? No będzie wyglądało tak, że na początku po prostu wywołasz więcej konstruktorów, stworzysz sobie customer repository, potem stworzysz sobie customer service, potem stworzysz sobie order repository, potem stworzysz sobie order service. No i będzie Ci to wszystko ładnie działało, te wszystkie testy będą Ci szybciutko przechodziły, tak? No i ktoś mógł powiedzieć, no ale dobra, no tutaj tak naprawdę masz dwie zależności, te zależności zależą od jakichś innych zależności, no ale ja to mam tak, że mam 20 zależności w serwisie i do tego każda z tych zależności zależy jeszcze od trzech innych. To prawdopodobnie masz źle skrojony serwis. Może warto rozbić to na kilka serwisów, może warto użyć CQRS-a. W każdym razie, jeśli masz 20 zależności w jednej klasie, to prawdopodobnie masz coś nie tak z tą klasą, a nie, że to podejście nie działa. I oczywiście za pomocą tego podejścia nie musimy testować tylko serwisów, ale możemy testować wszystkie klasy, które w jakiś sposób korzystają z naszej logiki biznesowej. Czy to będą serwisy, czy to będą handlery, czy to będą jakieś helpery i tak dalej, to już zależy od naszej aplikacji. I tu oczywiście nie tylko chodzi o to, żebyśmy zmienili repozytory, bo to każdy byt, który dotyka I/O, można ograć w ten sposób. Jeśli ja mam jakiś serwis, który będzie wysyłał gdzieś maile i będzie dotykał I/O, no to ja mogę również sobie stworzyć interfejs i stworzyć implementację na potrzeby testów i tak dalej. Dostosujemy oczywiście to wszystko do swojej aplikacji. Tutaj chciałem tylko pokazać główną ideę portów i adapterów. A już niedługo kolejne tematy związane z architekturą aplikacji, więc zapnij się na topik JavaSenior za pomocą subskrypcji tego kanału. A jeśli film Ci się podobał, to daj znać w komentarzu i podeślij kanał znajomym. Więcej oglądających, większa motywacja do tworzenia. Siemanko!